Dzień dobry, z tej strony Mateusz z kanału footbreak, witam was na kanale Murawa T V, gdzie co wtorek o godzinie szesnastej będę miał przyjemność publikowania materiału. Tak więc dzisiejsza tematyka brzmi następująco. Piłkarze, którzy występowali w Realu, jak i w Barcelonie, bądź w Barcelonie, jak i w Realu. Zależy, z którym klubem sympatyzujecie, to sobie go jako pierwszego wciśniecie. Więc yy, tak jak mówiłem, dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o zawodnikach, którzy występowali zarówno na Camp Nou, jak i na Estadio Santiago Bernabeu, a to wszystko dlatego, że już jutro o godzinie dwudziestej pierwszej będzie miało miejsce pierwsze spotkanie z trzech tak naprawdę w przeciągu miesiąca wielkich El Clasico pomiędzy Barceloną a Realem Madryt. Jutro oczywiście Copa del Rey. Jednak zanim w ogóle przejdziemy do tematyki materiału, mam do was jedno pytanie i prosiłbym, żebyście podzielili się swoimi opiniami w komentarzach. Tak więc ja zadaję, wy piszecie. Pytanie brzmi, kto wygra jutrzejsze El Clasico? Po prostu, kto wygra, piszcie w komentarzach, a teraz lecimy do głównego wątku. O takich postaciach jak Luis Figo czy Gruby Ronaldo zapewne wiecie, więc dzisiaj dawka informacji dla nieniedzielnego kibica. Zaczynamy od postaci Bernda Schustera. Słyszeliście kiedyś o nim? Miłośnicy hiszpańskiej piłki zapewne tak, ze względu na to, że niemiecki napastnik występował w trzech najbardziej rozpoznawalnych klubach La Liga: F C Barcelona, Real Madryt, a także Atletico Madryt. Skupmy się jednak na wątku tytułowym. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dwudziestojednoletni Bernd postanowił zmienić F C Köln na F C Barcelonę, w której, jak się okazało, występował przez osiem lat. Można więc się pokusić o takie stwierdzenie, że stawał się powoli legendą na Camp Nou. W trakcie ośmioletniej przygody wystąpił w stu siedemdziesięciu meczach, w których sześćdziesiąt trzy razy umieszczał piłkę w bramce. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym niemiecki napastnik postanowił zmienić klub na Real Madryt. Jak możecie się domyślać, nie otrzymał on oklasków od tak zwanych kules. W drużynie królewskich występował zaledwie dwa lata, a następnie przeniósł się do Atletico. Niemniej jednak na Estadio Santiago Bernabeu powrócił w dwa tysiące siódmym roku jako trener i już w swoim pierwszym sezonie, jedynym tak naprawdę sezonie na ławce trenerskiej Realu Madryt, zdobył mistrzostwo kraju. Julen Lopetegui, bądź dla niektórych laptop kolegi. Dobrze zapowiadający się bramkarz, który od początku swojej seniorskiej kariery był związany z Realem Madryt. Co prawda z drużyną rezerw, ale nadal znajdował się blisko Santiago Bernabeu. Po trzech latach dobrej gry w ekipie Castilli w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku zrobił krok w przód i wylądował w pierwszej drużynie. Tak szczerze powiedziawszy, to wylądował na ławce, bo przez trzy lata rozegrał tylko jeden mecz ligowy. Po drodze oczywiście miały miejsce wypożyczenia, na przykład do Las Palmas, ale dzisiaj nie o tym. W Madrycie jako zawodnik nie skradł serc kibiców. Zresztą jako trener też nie. Po odbudowie formy w Logrones, gdzie występował od dziewięćdziesiątego pierwszego do dziewięćdziesiątego czwartego roku sięgnęła po niego sama F C Barcelona. Na Camp Nou ku zaskoczeniu wszystkim spisał się o wiele lepiej niż w swoim ukochanym klubie. Pięć meczów przez trzy lata zamiast jednego i szybki transfer do Rayo Vallecano. Argentyński napastnik posiadający hiszpańskie obywatelstwo, który na Camp Nou pojawił się w dwa tysiące pierwszym roku. I nie, wcale nie mówimy o Leo Messim. Javier Saviola, który zamienił River Plate na dumę Katalonii, pierwsze trzy lata może wspominać bardzo dobrze. Do dwa tysiące czwartego był wiodącą postacią w szatni, jak i na boisku, a w trakcie stu dwudziestu trzech występów zanotował czterdzieści dziewięć bramek. Nie jest to oczywiście wynik, który robi niesamowite wrażenie, ale w kontekście dalszej historii Savioli warto to sobie zanotować. Z F C Barceloną był związany do dwa tysiące siódmego roku, jednak od dwa tysiące czwartego do dwa tysiące szóstego przebywał na wypożyczeniach w Monako czy w Sewilli. Po całkiem niezłej grze we Francji, jak i na południu Hiszpanii, zgłosił się po niego gigantyczny Real. Mający dwadzieścia sześć lat Saviola od razu spakował walizki i pojechał wygrywać trofea dla Madrytu. Rzeczywistość okazała się jednak brutalna, bo rozegrał zaledwie siedemnaście spotkań w przeciągu dwóch lat i tylko cztery razy potrafił pokonać bramkarza rywali. Jeden z lepszych trenerów Barcelony w ostatnich latach? Oczywiście Luis Enrique, który aktualnie jest selekcjonerem reprezentacji Hiszpanii. Wychowanek Sportingu Gijón także miał swój epizod w jednym, jak i w drugim klubie. Po przebiciu się do pierwszej drużyny Sportingu Gijón, jego osobą zainteresował się Real, który ostatecznie transfer sfinalizował. Enrique przez pięć lat występował na Bernabeu dokładnie od dziewięćdziesiątego pierwszego do dziewięćdziesiątego szóstego roku. sto pięćdziesiąt siedem meczów, piętnaście bramek wystarczyło, by o jednego z lepszych ofensywnych piłkarzy w Hiszpanii pokusiła się F C Barcelona. W dziewięćdziesiątym szóstym oferta została zaakceptowana i popularny Lucho wylądował na Camp Nou. Można się pokusić o takie stwierdzenie, że to właśnie z dumą Katalonii Enrique jest bardziej związany. osiem lat występów jako zawodnik, siedemdziesiąt trzy bramki w dwustu siedmiu spotkaniach, a następnie posada trenerska w drużynie rezerw, czy później, jak już mówiłem na początku, genialna przygoda z pierwszą drużyną od dwa tysiące czternastego do dwa tysiące siedemnastego roku. I na sam koniec historia Samuela Eto, który bądź co bądź kojarzony jest jedynie z F C Barceloną. Dlaczego? Ze względu na to, że Kameruńczyk w Madrycie wystąpił w zaledwie trzech spotkaniach, mimo że już jako junior był związany z królewskimi. Następnie miały miejsca wypożyczenia, transfer definitywny do Majorki, a później przygoda na Camp Nou i resztę zapewne doskonale znacie. Tak więc tak prezentuje się zestawienie pięciu piłkarzy, którzy występowali w Realu, jak i w Barcelonie. Oczywiście tego typu zawodników jest jeszcze wiele. Możecie także pisać o swoich ulubionych przypadkach w komentarzach, jednak najważniejsze to, żebyście odpowiedzieli na pytanie, które zadałem na początku. Na sam koniec jeszcze kuponik, który zestawiłem na najbliższe spotkania. Już jutro zaczynamy od meczu Everton-Manchester City, który będzie rozgrywany dokładnie o dwudziestej czterdzieści pięć, czyli piętnaście minut przed tytułowym El Clasico.
W tym meczu stawiam na Manchester City, myślę, że niespodzianki nie będzie ze względu na to, że ekipa Pepa Guardioli bardzo, ale to bardzo w błyskawicznym tempie goni Liverpool i cały czas ma nadzieję na minimum to Mistrzostwo Anglii, jednak przypominam, że cały czas grają na czterech frontach, czy to Puchar Ligi Angielskiej, Puchar Anglii, czy także Liga Mistrzów, więc myślę, że zwycięstwo w meczu z Evertonem jest ich obowiązkiem. Następny mecz na kuponie to oczywiście derby Derby Hiszpanii, że tak to ujmę, El Clasico, F C Barcelona, Real Madryt. Stawiam w tym meczu na to, że F C Barcelona zwycięży. Dziwne, prawda? Bardzo dziwne, ale że Real także zdobędzie bramkę. Tutaj kursik na to spotkanie wynosi dwa siedemdziesiąt dwa. Oraz ostatnie zdarzenie na kuponie. Lech Poznań, Zagłębie Lubin. Pierwszy mecz Lecha Poznań pod wodzą Nawałki w rundzie wiosennej. Myślę, że po tym obozie przygotowawczym, który bądź co bądź, jeśli patrząc na wyniki, nie jest zbytnio udany, to Lechici sprawią, że pojawią się uśmiechy na twarzach kibiców Lecha Poznań i przypieczętują pewne zwycięstwo w piątkowy wieczór o godzinie dwudziestej trzydzieści. Do wygrania niecałe sześćdziesiąt złotych, ale małymi kroczkami do przodu. Przypominam, że zaczynamy od dwustu złotych i lecimy do tysiąca i zobaczymy, który z nas będzie na samym czele klasyfikacji. Jak już widziałem, Football T V ze swoim kuponikiem bardzo szybko się pożegnał. Dobra, dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, zachęcam do subskrybowania, do pozostawienia pozytywnej oceny pod tym filmem i widzimy się za tydzień w kolejnych materiałach. A jak coś, na moim kanale pojawiły się właśnie piłkarskie kalambury, nowy teleturniej i zachęcam do obejrzenia. Nie przedłużam, trzymajcie się, na razie.